Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o zabiegach fungicydowych, mianowicie o zabiegu T dwa oraz T trzy w rzepaku. Zabieg wykonywany w fazie końcówka fazy pąkowania, czyli w fazie B B C H pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć oraz w momencie początku kwitnienia, czyli w fazie B B C H sześćdziesiąt jeden, zaliczamy do zabiegów T dwa. Kiedy wykonujemy zabieg T dwa? W momencie, kiedy chcemy uzyskać satysfakcjonujące plony, kiedy rzepak w naszym płodozmianie pojawia się bardzo często, czyli co dwa trzy lata, oraz jeśli mamy problem z takim patogenem jak zgnilizna twardzikowa. W mojej ocenie zgnilizna twardzikowa jest jedną z najgroźniejszych chorób grzybowych występujących podczas wiosennego okresu wegetacji. Straty w plonie spowodowane przez zgniliznę twardzikową mogą sięgać nawet pięćdziesięciu procent. Liczne występowanie zgnilizny twardzikowej związane jest z występowaniem w glebie zarodników przetrwalnikowych, czyli sklerocjów, oraz askospor, czyli zarodników workowych występujących w łanie. Jednak w tym filmie skupmy się na zwalczaniu tej choroby, a nie na opisie jej. W niedługim czasie na naszej stronie w zakładce blog pojawi się artykuł na temat zgnilizny twardzikowej. Teraz zadajmy sobie pytanie, kiedy stosować trzy zabiegi podczas wiosennej wegetacji i aż dwa w momencie kwitnienia? Obecny okres wegetacji jest bardzo nietypowy. Z tego względu nie powinniśmy opierać się na schematach z lat ubiegłych. Wczesna wiosna, brak zimy, a od marca cykliczne przymrozki i mrozy spowodowały, że wielu rolników nie zdążyło na czas wykonać zabiegu fungicydowego w czasie wydłużania pędu głównego. Obecnie mamy do czyni-, możemy mieć do czynienia z bardzo długim okresem kwitnienia. Już dzisiaj, czyli dziewiętnastego kwietnia, możemy spotkać plantacje, na których rzepak zaczął kwitnienie. Z tego względu jeden zabieg podczas okresu kwitnienia może nie wystarczyć. W przypadku naszych plantacji pierwszy zabieg fungicydowy, który wykonaliśmy, miał miejsce osiemnastego marca i wykonaliśmy go preparatem Toprex w fazie B B C H trzydzieści dwa. Kolejnym zabiegiem fungicydowym był zabieg preparatem Mondatak, który nastąpił dwa dni temu, czyli siedemnastego kwietnia, w fazie B B C H pięćdziesiąt siedem, czyli krótko przed fazą żółtego pąka. Mondatak zawiera substancję, jaką jest prochloraz, natomiast prochloraz jest najlepszą substancją zwalczającą nam zgniliznę twardzikową.
W przypadku naszych plantacji mamy ogromny problem ze zgnilizną twardzikową. Z tego względu zastosowaliśmy maksymalną dawkę tego preparatu, czyli jeden litr na hektar. Mondatak połączyliśmy również z mikroelementami takimi jak bor, żelazo, a dla uregulowania pH dodaliśmy Agravite Korektor. Teraz chciałbym przedstawić kilka bardzo dobrych rozwiązań, które możecie Państwo wykorzystać u siebie na plantacjach w momencie, kiedy zastosowaliście preparat Toprex lub jakiś inny w momencie wydłużania pędu głównego, czyli w fazie żółtego pąka B B C H pięćdziesiąt dziewięć lub w fazie początku kwitnienia B B C H sześćdziesiąt jeden możecie Państwo użyć następujące preparaty. Mondatak lub Mirage, czyli czysty prochloraz, który doskonale zwalcza nam zgniliznę twardzikową i tutaj zalecałbym dawkę od zero przecinek osiem do litra, w zależności od porażenia roślin przez zgniliznę twardzikową lub sam problem ze zgnilizną twardzikową. Kolejnym preparatem może być Zamir, który posiada dwie substancje aktywne, prochloraz oraz tebukonazol. Prochloraz, jak Państwo wiecie, doskonale zwalcza nam zgniliznę twardzikową i podobnie jest z tebukonazolem. Jest to druga w kolejności substancja o najlepszej skuteczności wobec zgnilizny twardzikowej. Tutaj zalecałbym dawkę jeden do półtora litra na hektar. Wykonując te zabiegi zwalczamy również inne patogeny, takie jak sucha zgnilizna kapustnych, z którą w obecnym roku mamy ogromny problem, czerń krzyżową oraz szarą pleśń, no i jak wspomniałem, zgniliznę twardzikową. Następnie w fazie opadania płatków, czyli w fazie B B C H sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dziewięć, należy zastosować zabieg fungicydowy i tutaj chciałbym Państwu przedstawić cztery bardzo dobre rozwiązania. Pierwszym rozwiązaniem Propulse, czyli dwie substancje aktywne z dwóch różnych grup chemicznych w dawce jeden litr na hektar. Kolejne Pictor w dawce pół litra na hektar, również dwie substancje aktywne z dwóch różnych grup chemicznych. Jednak w przypadku tego preparatu należy pamiętać, że jego okres rejestracja mieści się w okresie B B C H sześćdziesiąt pięć, czyli należy wykonać ten zabieg w fazie pełni kwitnienia. Trzecim bardzo dobrym rozwiązaniem jest połączenie dwóch preparatów. Dobromir Top, czyli czysta azoksystrobina w dawce od zero przecinek cztery do pół litra na hektar, połączona z Protendo, czyli czysty protiokonazol, również w dawce zero przecinek cztery do pół litra na hektar. To najlepsze rozwiązanie na fazę opadającego płatka. I ostatnim rozwiązaniem może być również Dobromir Top, czyli azoksystrobina pół litra na hektar, połączona z Oriusem Extra, czyli czysty tebukonazol, I tutaj dawka zero przecinek sześć litra na hektar. To takie cztery preparaty, które naprawdę sprawdzą się na plantacjach, gdzie ten plon, chcemy uzyskać jak najwyższy plon. Natomiast w momencie, kiedy nie zastosowaliśmy pierwszego zabiegu w czasie wydłużania pędu głównego i następnie z pewnością w fazie formowania łodygi, w fazie pąkowania zastosowaliśmy w zależności od sytuacji preparat Mondatak, czyli czysty prochloraz, lub zamiennie zastosowaliśmy Zamir, czyli prochloraz z tebukonazolem. Również zalecałbym zabieg na opadanie płatka, czyli z fazy sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dziewięć przyspieszyć ten zabieg na fazę pełni kwitnienia i wykorzystać preparaty, o których wspominałem wcześniej. I tutaj na rzepakach, które dobrze rokują, z których spodziewamy się wysoki plon, skupiłbym się na preparatach takich jak Propulse, Pictor oraz połączenie Dobromira Top z Protendo. Natomiast na rzepakach mniej rokujących, z których myślimy, że uzyskamy niższy plon, tutaj wykorzystałbym preparaty Dobromir Top w połączeniu z Oriusem Extra. Natomiast na plantacjach, które nie dość, że rokują słabo, to również na tych plantacjach nie mamy problemu ze zgnilizną twardzikową. Wykorzystałbym tylko Orius Extra, czyli czysty tebukonazol. Oczywiście stosując te preparaty zalecałbym dodawanie adiuwantu, jakim jest Apliko. Jest to niewielki koszt, a zdecydowanie polepszamy działanie substancji aktywnych na roślinie oraz polepszamy pokrycie roślin przez tą substancję. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo.